Przypadku ta osoba, a my oczywiście nie wiemy, kto to jest. Zainfekowana osoba oczywiście musi zarazić wszystkich w ciągu dwunastu minut. Wsiadamy do samochodu. Zaczynamy, jedziemy! Uciekamy! Podciął mnie ktoś! Jedź, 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 jedź! Ktoś nie ruszył w ogóle! Kto będzie zombiakiem? Gdzie, gdzie jest zombie? Gdzie jest zombie? Chyba na parkingu! Właśnie wyruszył i szuka pozostałych! O, u, uciekamy stąd. Ło, bezpieczniej! Ło. <laughs> Jedziemy na taką długą prostą teraz. Tutaj w prawo. I tutaj cały czas prosto przez parę kilometrów. O! Nie, nie, nie! Nie, nie!
Streamy? Kurde.
To jeszcze nie był zombie, jak chciał w nas wjechać! O, zombie! Zombie! <laughs> Trzymamy się! Trzy...
Dobrze, dobrze, panie Bobrze!
Trzecia osoba jest zarażona w...
No nie, wstecz nie. Dobra.
I może uciekał gdzieś od zombiaka. Tutaj musimy zwolnić. Cztery osoby są zarażone. Trzech żywych zostało. Co tu się zmieniło w ogóle? Musimy to przeżyć. To są oznaki zombiaka. Zderzak był. Mam nadzieję, że nie będą jechać z tamtej strony. Nie dohamuję. Przemiędzy drzewami. Prawo, w prawo, w prawo. Tutaj w lewo pojedźmy. Lekko ręczny. O, za szybko. Za szybko trochę. Jedziemy dalej, mamy tutaj kogoś. Z drogi! No, <laughs> na drzewo chciał mnie zepchnąć. <laughs> Nie! No co nie, no nienawidzę go. <laughs> Dawaj, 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 pełna moc, pełna moc! Pełna moc wana! Ktoś przejechał koło nas! Szybciej, szybciej, jedzie! Jedzie za nami, jedzie za nami! Jest szybszy, jest dużo szybszy! Dobra, ale może na końcu nie wyhamuje. Ciągle gaz do dechy! Jedziemy, tutaj będzie trzeba zahamować. Hamujemy, hamujemy tak, żeby on nie zdążył! Wyha...